Siemaneczko, z tej strony E W K sześć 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 jest Ila. Jest dzisiaj ze mną Komando.
Dobry, dobry.
Jest dzisiaj ze mną Pieseł.
Dzień dobry.
I jest dzisiaj ze mną Filip, ale nie, nie żaden z moderatorów. I też nie ma mikrofonu. Yy, więc... No. I dzisiaj go nie usłyszycie, to jest trzeci już odcinek, trzeci z, try-, z trybu, tak można to nazwać, policji i gonienia złodziei, tutaj tych, tutaj tych o dwóch, y, tak, muszę, muszę, muszę nazbierać te sto tysięcy, y, tak jak było w ostatnich dwóch odcinkach i tak dalej, no, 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 znacie już zasady pewnie po pierwszym odcinku, ja już je zapomniałem, więc y, jest fajnie, ale co przypomniałem, więc y, tak. Ym, to pamiętacie zasady? Wszyscy?
Ja pamiętam.
Komando też pamięta, dobra.
Wszyscy znamy zasady, spokojnie.
Dobra.
My się wyciszyć?
Y, nie, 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 nie.
Ja mam się wyciszyć?
Y, zostawcie suba i łapkę w górę jeszcze. Zapomniałem dodać, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Y, i fajny komentarz. Y, no, Komando też tam y, coś robi na YouTubie, ale to trochę przez to, więc y, i nie wiem, czy zacznie z powrotem, ale możecie do niego wbić.
Te remonty i tak dalej.
Ym, no, y, to my rozpoczniemy, znaczy widzimy się za chwilę i rozpoczniemy zaraz, więc pa pa. Dobra, zaczynamy! Teraz trzeba im to napisać, żeby zaczęli. E, e, dobra, mają minutę od teraz. W sumie mogliśmy to powiedzieć. E, nieważne. Ech, minuta teraz. Jak, jak się czujesz? Komando?
Dobrze.
Co tu się działo? Eee, <laughs> to powiedz, kiedy minie minuta.
No nie, ja nie załączyłem.
Nie.
Dobra, dawaj czterdzieści sekund, ustawiaj szybko.
My to z opóźnieniem pójdziemy. O Boże.
czternasta dwadzieścia po prostu. Będzie minuta.
O Boże.
Dobra, chyba już dawaj.
<laughs> Dobra.
Coś za długo to trwa.
Ym, a... Nie wierzę, że on mi to ukradł. Ym,
Albo się zdespawnowało, bo ja helkę też przestawiłem.
no w sumie racja. <laughs> Dobra, chcesz pod Ferrari?
Jeszcze nic nie obrabowali, więc chill.
No, ale my też możemy, musimy sobie broń wziąć. Dobra, ja już wziąłem. Um, a chcesz pod Ferrari?
No nie, Tesla jest szybsza.
A, no dobra.
Chyba. Znaczy nie wiem, ja tam...
<laughs> Jest.
E, I, I hate electric cars, ale wiesz, o co chodzi, nie?
<laughs> Mm, trochę sobie poczekamy. Aż oni coś obrabują, bo karty nie mają. My strollowaliśmy policję z Rowkiem i Rowek zabrał na samym starcie. Więc na razie to my sobie możemy krążyć tutaj gdzieś. W okolicach banku i jubilera. Aż oni to słyszą. Zapomniałem o tym.
No nie jestem teraz na swoim Discordzie, żeby im słuchawki wyciszyć.
Um, dobra, już im wyciszyłem.
Dobra.
Więc git. Um, no, czekamy. O Boże, jest noc. Um,
A co jeśli a jest w ogóle ten komunikat, jak się rabuje ten e, statek albo samolot?
no właśnie nie ma. To już się na czacie pojawi.
To może na ten samolot polecieli.
To się na czacie już pojawia.
Mhm.
Mm. Ja bym pojechał w sumie tu. Chociaż nie, oni pojechali. Czy się na serio tak zdradzili, że strzelają? Oni tam strzelali, ja to widziałem. Ja to po prostu wiedziałem. Widziałem. Ale gdzie się teraz strzelali? Gdzie strzelali w ogóle? Oj, nie ten przycisk. Ehm, no to robił.
Station.
No to już robił napad.
Nie się rozdzielili.
No i zaraz będzie, że on donat, donata robi. I my możemy ich zabić, pamiętaj. Musimy. A on już to obrabował.
No, tylko możemy zrobić.
O, patrz! <laughs> A, oni boję co.
Aaaa! Kurde, <laughs> nie mogę. <laughs> Nie, komando. Nie, ja też zginę. Aaaa! W końcu wiem, jak to jest być policją. O, pies zaraz zginie. Nie! On ma totalnie prawie jeden H P. Serio. Totalnie.
Okej.
Ja. Y y no to się teraz <laughs> rozdziela, rozdzieliliśmy. W sumie na pewno się rozdzieliliśmy. Um, ostatnia lokacja to był ta... Dobra. To były tory. Ała. A, chłopco zrobił traina. O kurde. Oby nie zrobili więcej niż ja i Rowek. No będzie dobrze.
No, bo będzie wstyd.
No. Um, nie, to jest, to jest mój roadster. Więc nie, jeden. Dobra. Um,
Widzę, jest pod Donatem.
o, co? Ha, ja. Oni będą próbować teraz robić ten. Yy, po kolei to. O, kamera. Się zablokowałem. Nadal jest pod donatem?
Wiesz to gdzieś pojechał w stronę miasta chyba. Albo więzienia.
Strona miasta. Cały czas. Nie to. Zgubiłeś go?
E, Jest przy straży pożarnej.
A, no dobra. Dobra, dobra, jadę.
Wjeżdża do miasta. Jest pod jubilerem.
No to ja też jestem.
O, masz go na prawo.
Och, a hello! A, bo ja nie wziąłem tego. No nie, o nie, kartę, kartę! Dobra, jeden już nie może, jeden już nie może, Filip już nie może. Filip nie może już.
Zabiłem.
Zabijesz?
Tak.
<laughs> Tak krótko, tak szybko. Co? Tak szybko. <laughs> Co? Idealnie. Idealnie, po prostu idealnie.
Za piętnaście minut będzie Ratek, bo musi kończyć.
<laughs>
Albo za dziesięć.
Jo. Ale to w sumie już i tak jest koniec, więc...
No, tak, czekaj.
Taki, taki króciutki odcineczek, no. <laughs>
dwa tysiące sto pięćdziesiąt im się udało.
Bo oni, czekaj, oni obrabowali gas station tylko. I traina, a, i traina.
Tak, i ten... I pociąg.
Dro-
No, a Gas Station siedemset pięćdziesiąt.
Aha, czyli... Yy, tak samo jak w drugim odcinku. <laughs> Tak szybko. <laughs> Bez kitu tak samo, tak samo. Bo też było chyba cztery... Nie, było siedemnaście minut, to <laughs> jeszcze krócej. Nie spodziewałem się, ała. Komando bije, pomocy! dwa tysiące sto pięćdziesiąt? Nie, dobra. Yy, dobra, to było na tyle, więc dziękuję wam za odcinek. Taki króciutki, jeszcze bardziej krótszy niż wszystkie, więc... Mm, pa pa.